Dość nietypowo, bo w klubie Rocker rozpoczynamy dzisiejszy program Na Fali. Tutaj za chwilę rozpocznie się Bal Pirata, coroczna impreza, impreza przebierana, na której spotykają się środowiska żeglarskie. Na tej też imprezie spotkaliśmy się z Markiem Wilczkiem, fotografem marynistycznym, który między innymi był z teamem Patryka Zbroi na regatach Centomila i z Radkiem Kowalczykiem na regatach Mini Transat. W jaki sposób Marek Wilczek podsumował sezon 2011? Proszę zobaczyć. Magdalena Suchodolska, witam Państwa w dzisiejszym programie Na Fali. Marek Wilczek od dziecka zajmuje się fotografią i żeglarstwem, ale pomysł na połączenie tego w całość zrodził się dopiero 5 lat temu. Szybko okazał się być jednak strzałem w dziesiątkę. Dziś jest głównym fotografem regat Unity Line, regat Poloneza. W tym roku ma za sobą również sesje zagraniczne dla Radka Kowalczyka i teamu Patryka Zbroi. Słowem, fotograf ze Świnoujścia silnie związany ze szczecińskim żeglarstwem.
Szczecin jako Szczecin jest może troszeczkę taki mocniejszy, jeżeli chodzi o promowanie żeglarzy. W tym momencie żeglarze właśnie szczecińscy jak Patryk Zbroja, Radek Kowalczyk są to osobistości, które gdzieś tam pokazują się na świecie. Ze Świnoujścia żeglarze no nie tyle może co nie są mocni, ale no nie pokazują się aż tak. Chociaż w Świnoujściu ci wszyscy żeglarze, właśnie jak Patryk czy Radek, oni tam trenują. Oni tam szlifują swoje te wszystkie najlepsze takie przygotowania, to wszystko oni tam, no tam są dobrzy. I w tym momencie oni stamtąd ze Świnoujścia startują na Włochy, na Francję i dają radę.
Pierwszy taki poważniejszy wyjazd zagraniczny i tej załogi szczecińskiej, no i twój chyba w tym roku, to Patryk Zbroja i Centomila. Kiedy spłynęła propozycja, żeby wykonać profesjonalne zdjęcia właśnie we Włoszech?
Znaczy profesjonalny to jest takie pojęcie względne, ponieważ jeżeli chodziło akurat o Patryka Zbroję, w ogóle o cały team, No jest coś takiego jak Facebook i dzięki Facebookowi no, udało nam się dogadać. Ja troszeczkę tak cisnąłem, czy by mnie gdzieś nie wzięli, żebym zrobił taką profesjonalną sesję. Zaproponowali mi wyjazd właśnie do Włoch. To akurat Karina mi zaproponowała z teamu. No i pojechałem z nimi. Przyznam się, że troszeczkę się bałem, ponieważ mówię, no zagranica, więc to jest troszeczkę taki wyższy poziom, ale przyznam się, że te 4 dni we Włoszech, cały materiał, który został zrobiony, mnie przewyższył. Sam się zdziwiłem później oglądając te zdjęcia, że coś takiego byłem w stanie zrobić i aż tak podciągnąć swój poziom, nie ukrywając, do poziomu światowego.
To ile zdjęć przywozi się z takiej wyprawy?
Wszystko zależy od pogody. Jeżeli jest bardzo fajnie i nie buja, to tych zdjęć nie ma dużo, bo one są fajne i w ogóle jest super. Przy zdjęciach, na przykład przy takich bujanych, zawsze te 30-40% zdjęć odpada, ponieważ jest ciężko się wpasować w falę i nie tylko w falę. Ale dałem radę.
Jaki sprzęt zabierasz ze sobą na tak ważne regaty? Ile to jest aparatów, ile kart pamięci, jak wygląda samo przygotowanie i to zaplecze techniczne?
To znaczy, jeżeli chodzi o sprzęt, aparatów zawsze jest pakowane ze 3-4 do torby, ponieważ nie mogę sobie pozwolić na coś takiego, że wezmę tylko jeden aparat i no i niestety no, popsuje się, więc za granicą bez żadnych kontaktów nie będę w stanie nic zrobić. Więc tak jak mówię, 4 aparaty, około 8 obiektywów, czyli cała torba to jest tylko i wyłącznie sprzęt z pełną rezerwą wszystkiego. Ja muszę być przygotowany na każde warunki.
Jak wyglądała Centomila z twojej perspektywy? Gdzie byłeś, na czym pływałeś, skąd robiłeś zdjęcia?
Pierwszy raz spotkałem się z niesamowitym przygotowaniem całego teamu, gdzie może nie tyle co pode mnie, ale została wynajęta motorówka, czyli miałem specjalny sprzęt do robienia tylko i wyłącznie im zdjęć. Więc w tym momencie pierwszy raz na nowym terenie, z niesamowitym sprzętem do robienia zdjęć, dało niesamowite efekty.
No właśnie, a jak ty się przygotowujesz? Opracowujesz najpierw mapy, to po jakim terenie będziecie pływać, jaka może być widoczność, jakie może być zachmurzenie, co bierzesz pod uwagę?
To znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o nowy teren, mapa jako mapa tutaj za bardzo się nie sprawdza. Fakt, że od samego początku akurat przy teamie cały czas biegałem, oglądałem tą mapę, sprawdzałem wszystkie warunki pogodowe.
Żeby później nie było niespodzianek. Czyli ja już na tej samej motorówce już byłem przygotowany i na deszcz, i na śnieg, i na super upały. Jeżeli chodziło o ujęcia, przyznam się, ujęcia nie znając tego terenu, nie wiedziałem, co tam się może dziać, ale bardzo dużo i często przeglądam zdjęcia mistrzów fotografii właśnie tej żeglarskiej. Czyli to są fotografowie z Hiszpanii, z Włoch, z Francji, którzy są moimi takimi jakby autorytetami. I według tych zdjęć ja już szykowałem ujęcia, co będę chciał zrobić.
No i co chciałeś zrobić? Jaki był plan na Centomile?
Znaczy plan był taki, złapać ich w takich ujęciach, gdzie w polskiej prasie i w polskiej telewizji czegoś takiego się nie łapie, gdzie nie ma takich warunków. I to, co tam się działo przy tych 200 jachtach, przy tym takim jednym wielkim kotle, gdzie w ogóle jest inne podejście żeglarzy, tam jest jeden wielki uśmiech, jedna wielka zabawa i te zdjęcia same żyją w sobie. Tego na Bałtyku może nie jestem tyle w stanie co pokazać, co no Bałtyk jest może za mały, tutaj jest za mało to wszystko wypromowane. Tam jest inny świat, tam są tysiące jachtów, tam są inni ludzie, którzy się po prostu tym bawią.
A ulubione zdjęcie z Centomili?
Ulubione zdjęcie? Jest takie jedno czarno-białe zdjęcie, bardzo fajne, gdzie płynie sobie motoróweczka, kobieta pozuje temu sternikowi tej motorówki. To jest tak robione bardzo pod słońce. Ona sobie leży na dziobie, ten pan jej robi zdjęcie, a w tle widać właśnie Tomahawka z Patryk Zbroja Team, gdzie oni płyną gdzieś tam w tle, ono jest widoczne, ale jest po prostu tak niesamowite, tak złapane wszystko, że no ja wariuję. Oczywiście najważniejszym zdjęciem jest to, które jest cały czas jako promujące właśnie Włochy u Patryka. To jest zdjęcie, kiedy chłopaki idą na bardzo mocnym przechyle i wszyscy są wychyleni za burtę, płyną w moją stronę. No to jest coś, gdzie mi po prostu włosy dęba stają i to jest to.
W sumie z Centomili Marek Wilczek przywiózł około 3000 zdjęć. Do galerii udostępniono około 80 z nich.
Niektórzy myślą, że to jest tak, zrobić zdjęcie w ciągu jednego dnia, je wszystkie udostępnić i to jest to. Niestety to tak nie jest. Nauczyłem się jednej takiej podstawowej zasady, jeżeli chodzi o zdjęcia, czyli robię zdjęcia, chowam je do szuflady, wyciągam je po 2-3 tygodniach i dopiero wtedy, już nie pamiętając tego miejsca, wybieram te najmocniejsze momenty, które mi przypominają to, co się działo, ale już tego w głowie nie mam.
Kilka tygodni po wyjeździe do Włoch do Marka spłynęła kolejna propozycja wyjazdu z Radkiem Kowalczykiem do Francji na regaty Mini Transat. Czy w taki sam sposób wyglądało przygotowanie do sesji Radka Kowalczyka? On w sobotę został wybrany żeglarzem roku, szczecińskim żeglarzem roku. Oczywiście dzięki Mini Transatowi, w którym wziął udział i który przeszedł. Mimo wielu komplikacji, Radek niezniszczalny, byłeś z nim w tych momentach.
Znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o Radka, przyznam się, że rok wcześniej, czyli wrzesień 2010, Radkowi robiłem taką, można powiedzieć, prywatną sesję. Żeśmy się umówili, przepłynął do Świnoujścia, porobiliśmy super fajne fotki. Tam nauczyłem się niesamowitych ujęć. Zaraz po Włoszech, jak wyjechałem z Włoch, albo inaczej, wracając z Włoch, dostałem telefon od dyrektora projektu, od Krzysia Owczarka, że za tydzień mam jechać do Francji. Przyznam się, że troszeczkę mnie to zdziwiło, ponieważ no, nie jestem może tyle znanym fotografem żeglarskim, ale to było takie uderzenie. No i powiedziałem tak, tak. No i pojechałem tam. Przyznam się, że to, co we Francji też mieliśmy przygotowanie właśnie, jeżeli chodzi o sprzęt ten Typu właśnie motorówka, ponton, sesja w ogóle taka specjalna, reklamowa robiona. Coś niesamowitego. Radek potrafił się zachować do zdjęć, żeby na tych zdjęciach to wszystko zostało pokazane. No i później ten start. Start, który przyznam się, pierwszy raz coś takiego w życiu przeżyłem, gdzie 79 jachtów płynie i gdzieś tam śmiga jacht ze Szczecina, Calbut.
Powiedz, czy prywatna znajomość z żeglarzem ułatwia robienie zdjęć?
Jest to bardzo ważne, ponieważ znając żeglarza wcześniej, wiadomo, jak on się będzie zachowywał. Można nawet wcześniej z nim jakby przygotować tak zwany scenariusz. Ale to mówimy o sesji tak zwanej inscenizowanej. Co innego w momencie, kiedy jest start, kiedy zaczynają się regaty, tutaj już nie ma czegoś takiego, że ja mogę do kogoś machnąć czy krzyknąć, to wtedy już jest po prostu polowanie i oczekiwanie tego momentu. Udało mi się.
No właśnie, a co chciałeś, jaki był plan? Co chciałeś uchwycić, jakiego Radka Kowalczyka chciałeś pokazać?
To znaczy, no powiem tak, tak ciężko określić. Chciałem Radka pokazać jako marzyciela, ponieważ on marzył o jednym, o przepłynięciu tego Atlantyku, o przepłynięciu równika, o dopłynięciu do mety. I ja o tym wiedziałem od samego początku. Ja z nim troszeczkę porozmawiałem, ja wiedziałem, co on chce. I przyznam się, że na tych zdjęciach nie jest on pokazany jako typowy taki, no nie wiem, regatowiec, taki walczący i tak dalej. To jest chłopak, który się po prostu uśmiecha, który wie, co chce, bo on wiedział, co chce. I on po prostu, on płynął.
Jak wyglądało przygotowanie sesji Radka Kowalczyka od strony technicznej? Kiedy, na ile dni przed startem ty przyjechałeś do Francji?
Do Francji przyjechałem tydzień przed startem, gdzie przez pierwsze dni, można powiedzieć, błądziłem po całym tym porcie. Tam żeśmy pomagali Radkowi, ja obserwowałem, co się tam dzieje, obserwowałem cały ten akwen, po którym można było pływać. I 2 dni przed startem zrobiliśmy Tak zwany trening, czyli żeśmy wypłynęli do sprawdzenia całego jachtu. W tym momencie żeśmy przygotowali się od razu po całą sesję zdjęciową. To był najlepszy moment, najlepsza pogoda, której nie było na starcie, czyli niesamowite zachmurzenie, gdzie parę osób powiedziało, nie wyjdą zdjęcia. Ja powiedziałem nie, to jest właśnie to. Ja nie potrzebuję słońca, ja potrzebuję tą dramaturgię, te chmury, to zimno, ten taki wiatr troszeczkę mocniejszy i przyznam się, dzięki temu udało się coś niesamowitego zrobić, gdzie później przyjechał Edward Osina, prezes właśnie Calbudu, i oni w pierwszy dzień jak właśnie przyjechali, oni przyjechali po tym treningu. I oni zobaczyli na laptopie te zdjęcia, te pierwsze takie zdjęcia właśnie prosto z tego treningu, gdzie my żeśmy bezpośrednio z pontonu zeszli, na laptopa ja to wszystko wrzuciłem i oni to zobaczyli i oni powiedzieli, to jest to. To jest to, co oni chcieli. Oni nawet może nie tyle, co może nie liczyli na to, ale ja wyciągnąłem wszystko już na samym treningu. Na samym treningu.
No właśnie, bo teraz mówisz, że w przypadku Radka Kowalczyka ważne było, żeby pokazać całą tą dramaturgię, te chmury, no właśnie, to zachmurzenie. A czy to jest tak, że takie warunki, takie zachmurzenie to są warunki optymalne do tego, żeby robić zdjęcia, czy przy każdej sesji jest inaczej? Bo mówisz, że we Francji była piękna pogoda, świeciło słońce, to też ci odpowiadało. No więc jak to jest? Dobierasz się temat do pogody, czy pogodę do tematu, czy ty zakładasz, czy dostosowujesz się?
To znaczy, powiem tak, każde warunki przy danej imprezie, przy danym jakby, no nie wiem, starcie, czy przy danej akcji trzeba się dostosować. Nieraz jest ciężko, no bo warunki pogodowe nie pozwalają na wyciągnięcie tego, co chcemy, ale później to już kwestia dobrania sprzętu, dobrania ustawień i szukania tego, żeby pokazać te całe 100% tej całej akcji.
Oprócz wyjazdów zagranicznych, jak co roku Marek fotografował również regaty bałtyckie, czyli Unity Line i regaty Poloneza.
Jeżeli chodzi o regaty Unity Line, mieliśmy 2 dni niesamowitego ścigania i 2 dni różnej pogody. W pierwszy dzień zachmurzenie, taka pogoda nieciekawa, a drugi dzień jedna wielka flauta. Dopiero później zaczęło wiać. Zdjęcia dla mnie jest bajka, mam około 450 zdjęć pokazane wszystkich jachtów. Wszyscy ludzie dobrze się bawili, ze zdjęć się cieszą, więc automatycznie ja też mam z tego satysfakcję.
Ale tutaj też bardzo ważna kwestia, ponieważ wcześniej mówiliśmy czy o Centomili, czy o Mini Transacie. Tam miałeś konkretne zadanie, czyli sfotografować Patryk Zbroja Yacht Racing Team i sfotografować Radka Kowalczyka. A w przypadku regat Unity Line masz do sfotografowania około setki jachtów.
Z jednej strony to jest fajniejsze takie rozwiązanie, jeżeli chodzi na przykład o całe regaty obstrykać. W związku z tym, że jest na przykład, no, strzelam 100, 200 jachtów, nigdy nie jest w stanie się tego wszystkiego zrobić. W momencie, kiedy jest to właśnie tak jak w przypadku Włoch i Francji, mam konkretny cel. I przyznam się, jest to nie tyle może co bardziej męczące, co bardziej takie nie wiadomo, czy dam radę, czy będę w stanie to złapać. Udało się.
A jaki zakładałeś sobie cel przy regatach Poloneza? Tam płynęło kilkunastu samotników. Jakie warunki miałeś zagwarantowane? Co chciałeś pokazać?
Jeżeli chodzi o regaty Poloneza, przy Polonezie Krzysiu Krygier, główny organizator tych regat po reaktywacji, niestety zwiększa mi cały czas ilość tych żeglarzy. Ja się boję, że za 5 lat to ich może będzie tyle samo, co na regatach Unity Line. Więc w tym momencie regaty z zeszłego roku, znaczy te jeszcze rok wcześniej, było ich mniej, więc udało mi się niesamowite portrety połapać, miałem więcej czasu. W tym roku już ta ilość przekroczyła 20 osób i zaczęli mi uciekać, więc jest coraz trudniej, a każdego chciałoby się mieć.
Najbliższe plany Marka Wilczka to przygotowania do regat na Bałtyku, również tych organizowanych w Trójmieście, a jego marzenia to?
Moje marzenie jest takie, że może za 10 lat, może wcześniej, jak się uda, to chciałbym sfotografować swój rejs dookoła świata. Po prostu kiedyś sobie popłynę dookoła świata i ja to wszystko zarejestruję na zdjęciach i to jest takie moje marzenie, ale to jest marzenie od dziecka, które kiedyś się spełni, ponieważ te wcześniejsze marzenia właśnie z tymi zdjęciami żeglarskimi już się spełniają, więc jestem dobrej myśli.
Serdecznie Ci tego życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Projekcja zdjęć Marka Wilczka była jednym z elementów tegorocznego Balu Pirata. To szczególnie ważna impreza dla szczecińskiego środowiska żeglarskiego, będąca karnawałową formą szantowisk, które odbywają się w klubie Rocker w każdy ostatni poniedziałek miesiąca.
Oprócz wspaniałych szant, oprócz muzyki na żywo, którą zawsze proponowaliśmy na szantowiskach, również tu jest dużo dobrej zabawy do tańca, dużo fajnych konkursów, obrazów na ekranach związanych z morzem, z różnymi wyprawami, ale przede wszystkim przebranie. Na balu pirata przebieramy się.
Stereotyp pirata ugruntował się w świadomości społecznej w latach 80. XVII wieku i kojarzył się z żądnym krwi i pieniędzy, okrutnym, mającym kontakt z diabłem mężczyzną, włóczącym się po morzach w poszukiwaniu łupów. Jego wygląd zewnętrzny w zasadzie jednoznaczny. Drewniana noga, opaska na oku, przedłużona blizna na policzku, czarna chusta na głowie, kordelas przy pasie i papuga na ramieniu. Czy szczecińscy piraci ubierają się w ten sposób i skąd biorą swoje stroje?
No najlepiej chyba wypożyczyć, albo inwencja własna, to jak już kto woli.
A jak to jest, czy trzeba interesować się żeglarstwem, żeby brać udział w takiej imprezie?
Myślę, że każdy może przyjść na taką imprezę, a wtedy może się zainteresuje nawet żeglarstwem.
A Państwo na co dzień słuchacie szant, czy to jest może przereklamowane? Czy żeglarstwo i szanty to jest jedno, czy może można to rozłączyć?
Ja jestem w ogóle ze Świnoujścia, także szanty morze towarzyszą mi od dzieciństwa, a żeglarstwo przyszło później, także zarażona szantami.
A jak to jest w pańskim przypadku?
Ja żegluję i wraz z wzrastaniem i nauką żeglarstwa uczyłem się również szant, więc teraz chętnie ich słucham, a również i śpiewam.
Stereotypowemu piratowi nie może też zabraknąć butelki z rumem. A co piją piraci szczecińscy?
Jest to trunek piratów, rum, ciemny rum z limonką, z kawą oraz z cukrem brązowym. Do tego jeszcze nasi piraci piją kubek drewniana, który również pani zaraz zaserwujemy.
A w jaki sposób powinno się to pić? Czy jest jakaś określona technika?
Pierw kieliszek rumu, a następnie zagryzamy tą limonką z kawą i z cukrem.
A jeżeli chodzi o kubek drewniaka, co to takiego?
Jest to tajemnicza receptura, niestety nie możemy jej zdradzić, ale rozgrzewa wszystkie serca.
Dziś jednymi z najgroźniejszych piratów na świecie są piraci somalijscy. Jak widać, nasza lokalna odmiana stanowi ich całkowite przeciwieństwo. Ubrani kolorowo, z uśmiechem na ustach i chęcią do dobrej zabawy regularnie stawiają się na szantowiskach, a latem na regatach. Bo jak sami mówią, niezwykle trudno jest oderwać od siebie te dwie kwestie.
No ja mówię o sobie. Uczestniczyłem w Szanties w latach 80., pierwszych festiwalach Szanties w Krakowie, w Świnoujściu, w Wiatraku. Także na bieżąco jestem z kulturą żeglarską, taką śpiewaną na przykład.
Słuchacie Państwo na co dzień szant?
Tak, zdarza mi się, mam na komputerku, jak się nudzę, spuszczę sobie czasami.
A czy można oderwać żeglarstwo właśnie od szant, od tego stereotypu pirata?
No może trochę tak, ale myślę, że jest bardzo mocno związany. To jest sposób na życie, także tam jest wiele aspektów żeglowania, trenowania, właśnie śpiewania, spędzania razem czasu, remontu łódek, także to jest duże zagadnienie.
Szantowiska i bal pirata ugruntowały swoją pozycję na tyle, że z roku na rok udaje się na nie ściągnąć coraz większe gwiazdy. W tym roku fani zespołu Morze i My czekali na jego występ z dużą niecierpliwością.
Przyszłam dzisiaj na koncert i czekam z niecierpliwością, aż dojadą muzycy z Bydgoszczy.
No właśnie, czyli pomimo tego, że nie zajmuje się Pani żeglarstwem, jest Pani zainteresowana i słucha szant?
Można tak powiedzieć, <laughs> że słucham szant.
A pani ulubione zespoły?
No na pewno szczeciński Stary Szmugler, no i bydgoskie Morze i my. Dlatego tutaj dzisiaj jestem.
Pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych z ponadgodzinnym opóźnieniem na bal pirata dojechał bydgoski zespół Morze i My.
Z nami jest tegoroczna gwiazda Balu Pirata, czyli zespół Morze i My. Witamy.
Witamy.
Zespół, który przyjechał do nas z Bydgoszczy. No właśnie, czy żeglarstwo w Bydgoszczy jest popularne?
A jak najbardziej. Jest tam całkiem sporo dużych akwenów, między innymi, no chyba największym jest w sumie Zalew Koronowski, ale też jest Jezioro Żnińskie, no jest naprawdę sporo akwenów, gdzie można pożeglować. No, tak.
A czy żeby śpiewać szanty, żeby ich słuchać, trzeba być żeglarzem, trzeba kochać żeglarstwo, wodę?
No to jest ciekawe pytanie, no chociażby z tego względu, że życie w ogóle jest jedną wielką żeglugą. Przez różne rafy człowiek się czasem przedziera i biorąc to jako metaforę, to można powiedzieć, że każdy z nas w jakiś sposób pływa w falach swojego życia. Natomiast tak na serio, część z nas pływa i miała kontakt z żaglami, część sporadycznie zdarzało się.
Część ma karnet na basen.
<laughs> No właśnie, niektórzy pływają kraulem na przykład. Ja myślę, że niekonieczne jest żeglowanie, aby czuć muzykę związaną z morzem.
Ta metafora o żeglowaniu przez życie bardzo kwiecista, czy to oznacza, że sami piszecie teksty i czy one są równie kwieciste?
<laughs> Nie wiem, czy kwieciste, ale teksty są nasze. Praktycznie wszystkie, które są na naszej pierwszej płycie, są praktycznie wszystkie nasze, w większości, o może tak, w 80%. A wszystkie kolejne, które są, to już są na pewno nasze i one się znajdą na następnej płycie.
Zespół Morze i My, jak to się stało, że doszliście do muzyki szantowej, do właśnie muzyki żeglarskiej, do tej całej kultury marynistycznej?
Jak to się stało? No, połączyła nas, wydaje mi się, jednak to żeglarstwo i to zainteresowanie muzyką żeglarską. I myślę, że to nas połączyło najpierw. Niektórzy z nas pojawili się tutaj tylko i wyłącznie słysząc tą muzykę. Gdy na przykład potrzebowaliśmy basistę, znalazł się basista, który no też wcześniej nie pływał i rozpoczął, myślę, tą swoją przygodę jakąś z żeglarstwem czy z tą muzyką marynistyczną. Ale myślę, że gdzieś tam podstawą jest to żeglarstwo w mniejszym lub większym wydaniu, czyli tam śródlądowym, myślę, nic większego, ale jednak to żeglarstwo myślę, że nas połączyło jednak.
No właśnie, bo zazwyczaj jest tak, że te zespoły szantowe mówią, że najpierw wychodzą od folku, a dopiero później dojrzewają do szant.
W naszym przypadku ciężko powiedzieć, od czego wyszliśmy, bo tak naprawdę każdy z nas preferuje jakiś inny, trochę inny styl muzyczny, ale fakt faktem, że na pewno każdy z nas jest jakimś swego rodzaju pasjonatem muzyki folkowej, stricte. Najczęściej jest to faktycznie folk, bądź to irlandzki, bądź to celtycki, bądź to amerykański, ale jednak jest to zawsze jakiś folk. I w zasadzie ciężko powiedzieć, czy wyszliśmy od muzyki żeglarskiej, szant, czy od folku. Ja wyszedłem od szant, ale na przykład Bartas.
Tutaj zapowiadałeś przed wywiadem, że to był przypadek, że dołączyłeś się do tego typu zespołu. Możemy to na wizji zdementować.
Dokładnie. I kolega kiedyś mi powiedział, że zespół szantowy szuka basisty do zespołu. Nie wiedziałem, co to są szanty absolutnie, ale chciałem jedną rzecz powiedzieć. Zachęcam Polaków do słuchania wspaniałej muzyki folkowej, która niekoniecznie kojarzy się Łojdana Ładana, tylko jest wiele, wiele fajnych zespołów folkowych, chociażby tu Ohio, pozdrawiamy tutaj, świetny zespół polski i wiele, wiele innych, Bellentine i tak dalej, i tak dalej. Muzyka folkowa jest bardzo, bardzo świetna w Polsce, piękna. Także szanty owszem, ale jeżeli chodzi o mnie, bardziej w stronę folku idziemy.
I na tą muzykę żeglarską i szantową szczecińscy żeglarze i fani marynistyki czekają. Muszę was już oddawać, czas nam się kończy. Dziękuję wam bardzo za rozmowę.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
Szczecińscy żeglarze z niecierpliwością czekali na szanty, a organizatorzy oprócz tego, że sami się świetnie bawili, cieszyli się z rosnącego zainteresowania i popularności imprezy.
Jest to zawsze muzyka na żywo, jest zawsze zespół. Jest wiele tych zespołów szantowych zajmujących się śpiewaniem szant i właśnie muzyki okołomorskiej. Zazwyczaj są to zespoły ze Szczecina, tutaj z okolic w ogóle zachodniopomorskiego, ale aczkolwiek też zapraszamy zespoły, jak widać dzisiaj właśnie z Bydgoszczy. Także to ewoluuje. Na każdej imprezie jest inny zespół.
Dla wszystkich tych, którzy przegapili tegoroczny Bal Pirata, istotna informacja. Nowa edycja Szantowisk rusza z początkiem marca. Spotkania w klubie Rocker będą się odbywały w każdy ostatni poniedziałek miesiąca.